Każdy ma ten sam kolor, to... Dobra, to włączaj nagrywkę.
No już nagra... już włączyłem nagrywanie przed chwilą.
Od kiedy?
No przed chwilą, <laughs> jakieś trzydzieści sekund temu.
Od kiedy?
<laughs> No nie wiem, no.
Ty się nawet nie pytałeś.
czternaście sekund nagrywania.
Ale oplułeś, wi... Ale oplułeś.
czternaście czternaście Was oplułem.
Ale oplutec. Be... Będziesz musiał to przyciąć. Będziesz musiał to przyciąć.
<laughs> Oczywiście, że tego nie...
O, ty ciulu, ale będziesz miał.
A tak a propos, witamy was serdecznie na y, kanale.
Nie witam was serdecznie.
Na <laughs> Syndicate Game.
Do widzenia, cześć, to byłem ja.
Ale mi się głupio nagrywa, wiecie dlaczego?
Syndicate Game?
Bo tak dawno...
Od kiedy jest homo?
Syn no Syndicate Game to jest mój drugi kanał. Y, zamiast Wulkana była nazwa zmieniona.
No ale masz jeden, dupa.
Jezu, ale mi tak się dziwnie nagrywa, bo pamiętam jak my kiedyś... No, wtedy pamiętasz, no jeszcze... Wtedy normalnie nagrywaliśmy, graliśmy sobie.
Nie. Nie.
I ty mi proponowałeś, dawaj nagrywamy i nie? I teraz to jakoś powiedziałeś tak, a jak chcesz. Oczywiście Kamon mnie zmusił do tego, żeby nagrywać.
Od razu zmusił. On tam raz po głowie mu dałem, że nagrywa, to od razu że zmusił.
<laughs> Tak, tak, ale mi się bardzo...
A ty tam siedź kapusiu cicho. Żebyś tylko kablo.
<laughs> No, y... Ciekawe, czy ktokolwiek to obejrzy w ogóle. Jeżeli, jeżeli Kamon w, w tego wypromuje mój odcinek, no to...
Nikt raczej, ale... <laughs> To prędzej Baku.
<laughs> Jezu, ej, bo mi prawa autorskie.
Ale tam. Tak czy siak na tych filmikach nic nie zarabiasz.
No wiem. Ale za trzeci raz mogą mi usunąć kanał.
Chodź, Baku.
A już mam...
A ile to masz subów?
Już mam jedno ostrzeżenie. Aż dwadzieścia pięć.
Baku ci zrobił. Baku ci zrobił.
Nie, ja. Bo miałem tysiąc wyświetleń. I mam dwa razy ostrzeżenie. W sensie dwa razy yy, ucie...
Że, to, że masz tysiąc wyświetleń.
Ucie... Ty, no, pod Minecraftem. Jak zainstalować Minecrafta na Windows osiem? Dokładny tytuł. Czekaj.
No i teraz właśnie leci drugie ostrzeżenie.
Po... Nie, oczywiście, że ja to przytnę, jeżeli będziesz się nieładnie zachowywać, bo ja to montuję. Kurczę, kolega do mnie napisał.
Coś tam Baku chyba szepcze. Ej, Baku tam coś szepcze, słyszysz go?
O, wytłumimy ten dźwięk.
Świecę... Świecę...
Prawa, prawa auto świetnie.
Benzyną.
Ej, starzy, bo naprawdę ja to będę montować, jak mnie wkurzycie.
<laughs>
I...
My nie jesteśmy aż starzy, ty jesteś najstarszy.
Pamiętaj, pamiętajcie, że ja <laughs> wstawiam ten odcinek na YouTube, a nie wy. Więc ja w każdym momencie mogę go
No ale wiadomo, że tego nie stawiasz.
Jak to zrobić, halo?
anulować i rozpocząć na nowo.
Bo ja nie wiem.
No łatwo. Kółeczka wrum wrum.
Zupełnie z, z dupy momentu.
Jezu, jak on mnie wyja... A prosiłem cię, że... No prosiłem cię.
Wiem, no ale taka mapa się nie mogła zmarnować.
<laughs> Taka mapa.
Taka głupia, że aż musiałem.
Ej, powiedz mi, to, trze to trzeba bok, bek, bokiem, nie? Bokiem, bokiem.
A ja nie wiem, o co ci chodzi. Przecież mnie tu nawet nie ma.
Jak cię nie ma na tym? Czy ty wiesz, że jest...
Czy ty widzisz gdzieś Geniusa?
Ale jest Kamon.
Ale to nie ja.
No jak to nie ty?
<laughs>
Jak mieliśmy od początku, no to na początku ja się nazywałem ten. Ten, ten taki. Nie pamiętam, jak on miał.
K <laughs> Genius.
O!
Geniusz.
Geniusz. Ty byłeś geniuszem, teraz jesteś nikim.
O, to ale moi koledzy cię z dzielnicy dojadą, chłopie.
Mm.
Ta no.
Już tam, już tam sześciu do ciebie jedzie.
<laughs> No, ciekawe, ciekawe czy znają, gdzie ja mieszkam.
Eee, mm.
Ja to nie umiem doskoczyć.
Dobra, przez YouTube'a cię znajdziemy, tak czy siak. No chłopie, ja, ja już tam jadę.
Dobra, Paweł Jumper skacze i nie doleciał.
Kurde bramale. Jezu, ale młyn leci teraz. No, uważaj, bo ci silnik zgaśnie.
Jak dobije tysiąc subskrypcji, to...
No to.
Ale Paweł Jumper i znów nie doleciał.
Wyświetleń. Jak to dobije tysiąc sześćdziesiąt dziewięć wyświetleń, to yy, zakładam kanał,
Tak?
na którym nic nie będzie.
Masz.
Poza tknięciem na telefon. Dużo...
No.
To ci mówię, że mi zapłaciłeś, a nie kurwa.
Kurde, aż biurko trzymetrowe oplułem.
Jo.
Sześciomilionowa pozycja, sześć milionów sześćset czterdzieści tysięcy.
No to ja mam zero.
Ale lamusy.
Bo ja nawet tutaj przyjechałem.
A ty którą masz pozycję?
cztery miliony czterysta trzy.
Ale ty jesteś za dobry w Trackmanie.
A ja mam not rank.
Oczywiście Kamona, Ka Kamon y, so, sobie do nas dołączył, bo on mnie o to poprosił.
<laughs>
Powiedział, proszę cię, nagrajmy taki odcinek, nie? Ogólnie ja powiedziałem, no dobra, dobra, już to, już nagram. I widzicie, teraz tak to jest.
To trochę na odwrót bym powiedział.
On się nie zalicza tutaj jakby do nas, do takiego... Y...
Trochę na odwrót.
On, on tu, <laughs> on tu przyszedł tak, tak naprawdę, żeby nas rozbawiać, a na razie on jest taki spokojny, cichutki, słodki.
<laughs>
Dlaczego?
O ty.
<laughs>
Oj, Baku będzie miał wpierdziel.
O, nie!
Zapuszczę wąsy.
To już mam zapuszczony.
Chłopie, to jak cię policja spotka na mieście, to od razu pardon, pardon.
To... Tak, od razu będzie Cybermarian, nie?
Nie, jak nie policja, to ona pierda.
Zabiję cię, Baku. Jak bo kocham...
Baku, wiesz, Baku, wiesz, ile on będzie miał pip, pip, pip.
Yy, yy. <laughs> Przepraszam.
To drugie słowo to będzie pip.
Nie będę pip, pip, pip. Tylko będę wy wycinał te fragmenty.
No to powodzenia.
Przepraszam, nie chciałem.
<laughs>
<laughs> Już to chamie. Chyba nie zrobisz tak, że będę wycinał tak fragmenty, że <laughs> nic z tego nie nagram.
Bo akurat ty coś będziesz mówił i ktoś nas przeklinie. <laughs>
Ja dopiero zapomniałem, nie family friendly content.
<laughs> Jestem genius, jestem fajny. No jak to przyjechać?
Co on tam szepcze?
Aha, Jezu, to trzeba...
Dziurkę i do mety.
Bo to trzeba od boczku brać.
Tam boczkiem to wie, jak to bra. Tam, tam taka osoba, która się kiedyś na B
Uhu, przyjechałem. Uhu, uhu, uhu.
Ile masz baku?
zaczynała z nikiem.
O kurczę, pieczony kamon ode mnie lepiej przyjechał.
O kurczę pieczone, ja nie umiem tu driftować. O! Jeszcze się poprawiłem o cztery.
O, nieźle. No nie, minuta sześć.
Kurczaczki smażone w piecu, w piecu.
Znaczy sekunda sześć, przepraszam.
Oh man, fasolka po bretońsku.
Dlaczego... Dlaczego ty takie głupoty gadasz?
A ja mówię czystą prawdę, ja nie wiem, o co ci chodzi.
No, kamon jest...
Ja mówię tylko prawdę o sobie.
No, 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 już, już.
Co wy tam?
Ja mówię tylko czystą prawdę.
<laughs> O, ale ci pojechał bok. O, szesnaście równo. szesnaście równo. Jestem za tobą, kamon. Ile do ciebie? Zbliżam się.
No może tak idealnie ze mną nie jesteś.
Ale się obaliłem? Jak, jak Madagaskar na odcinku.
O, czterdzieści jeden setnych. Ale bym cię ojechał teraz. Przed chwilą, bo miałeś piętnaście siedemdziesiąt pięć, nie?
Hmm. <laughs>
Dziecko z Minecrafta.
Uhu, uhu, szesnaście osiemdziesiąt dziewięć, uhu, uhu.
<laughs> Baku to przy...
Co ile?
O, ale że to dobrze pojechał.
Ten odcinek ile będzie trwał?
To, to mój Ewan no checkpointa, ja ci.
Która jest mi... Dziewiąta minuta! Dobra, nie, jak bo ja kocham. Zaraz chłopaki kończymy nagranie po tej mapce i bierzemy się za drugie. Musimy trzy filmy nagrywać.
Pięć od razu, co ty?
Dziennie?
No dobra, jak wam pasuje, możemy i pięć.
dziesięć dziennie filmów.
Dobra, możemy i dziesięć. Znaczy nie, chłopaki, w sensie chodzi mi o to, że dziesięć, że dziesięć nagramy, <laughs> a wrzucimy po jednym.
<clears throat>
<laughs> dziesięć nagramy, a tylko jeden wrzucimy.
<laughs> Tak, dokładnie. Nie, w sensie chodziło mi o to, że dziesięć na zapas. <laughs>
dziesięć na zapasy zimowe, bo wiecie,
Oj, o Jezu.
serie i...
Nie mów o tym tym na nagraniu, bo w YouTube ludzi zasięgi za to.
No i, i od razu pieniądz przerwany.
Ale jakie tutaj są zasięgi? Powiedzmy.
Chamie. Jaki cham. Jeszcze, widzicie, jeszcze, jeszcze was obraża, widzowie.
Proste.
Że... Ja teraz powinienem wyglądać jak ta parówka z reklam y, takiej, takiej jednej y, telewizji, za która za reklamę mi nie zapłaciła, to nie powiem.
Jedź, bo miałem o aż cztery setne. Jedź.
<laughs>
<laughs>
To, że nie powiesz, to nie znaczy, że nie możesz napisać i zamazać czat. Ha.
Aha. Jak to przyjechałeś? To jest...
O, pro, prosto prawo to w lewo, no. Nic trudnego.
Oczywiście mieli też z nami nagrywać inni koledzy, ale... Po...
Ale nie masz niestety kolegów i tak się skończyło, że z jakimiś randomami spod Biedronki nagrywa.
O, o, o! Inteligentny, inteligentny. Come on to nie come on. Come on to genius.
A Baku to beka.
<laughs> Jezu, nie obrażaj go. On jest fajny. Kiedy...
No ale niestety nie z inteligencją u niego to nie jest zbyt fajnie.
No, no mam yy, zespół.
Jezu. Dobra, dziękuję serdecznie za oglądanie. Yy, komentujcie, subskrybujcie.
Arigato i <laughs>
Pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę, a ja mam trzy miliony siedemset dziewięćdziesiąt tysięcy pozycji. I trzymajcie się, yo.
Cześć.